Dobra, witam wszystkich, słuchajcie, kolejny nudny filmik z drukowania. Drukuję kostkę taką testową na tworzywie P E T G czarnym, Daredevil. I powiem wam tak, temperatura tworzywa jest ustawiona na dwieście trzydzieści stopni, sto siedemdziesiąt. Natomiast kroki ekstrudera ustawiłem na czterysta piętnaście. Miał czterysta trzydzieści tam zapisane. Ale jak sobie zmierzyłem tutaj na tym pasku tworzywa, jak on mi to ciągnie, to wydawało mi się, że troszeczkę za szybko jakby podawał. Także teraz zobaczymy, jak na tym ustawieniu poradzi sobie drukarka. Mam wyłączone wszystkie tutaj wentylatorki. Jest ciszej o wiele. Chociaż istnieje ryzyko, że znowu mi się tam coś zapcha. Ale zobaczymy. Chcę jeszcze raz sprawdzić, czy to faktycznie się tak wydarzy. Jeżeli tak, to wtedy będę miał pewność, że to jest współbieżne z tym wentylatorem tutaj, który dmucha, chłodzi hotenda. Dobra, wydruk trochę potrwa na tej kostce. Podejrzewam, że z godzinę czasu. Także ja robię pauzę, będę co jakiś czas starał się wam pokazać, jak to drukuję, chociaż teraz nawet już troszeczkę zobaczycie. No, także na razie wygląda, że idzie ok, ale zobaczymy finalnie tą kostkę, obejrzymy sobie ją z każdej strony, jak będzie wyglądała. Dobra, słuchajcie, tutaj sobie wyciągnąłem takie starsze kostki, które drukowałem na P E T G. No, wyszły naprawdę bardzo ładnie, jeżeli chodzi o spód. No, ta jest perfekcyjna, ta naprawdę wyszła przepięknie, wszystko tu jest równiutkie. Może minimalnie coś tam dół wygląda inaczej. Nie, no, według mnie to jest naprawdę bardzo dobra kostka. Druga też jest fajnie wydrukowana. Naprawdę dobre tworzywo to było. To mogę powiedzieć od razu. I teraz zobaczcie sobie, jak drukuje się tutaj ta moja. I powiem wam, że już widzę, że jest o wiele gorzej. Zobaczymy sobie to na wydruku. I co mogę powiedzieć? Mogę tylko tyle powiedzieć, że te tworzywo coś mi nie podchodzi.
Oczywiście to jest moje prywatne zdanie. Być może trzeba do niego jakiegoś innego troszeczkę ustawienia. Natomiast ja już widzę, że to nie będzie to samo co na tych szarych. Wiecie, o co chodzi? Tak mi się wydaje, jakby ono się rozpływało. Temperatura jest dwieście trzydzieści stopni, a w ustawieniach kostki nic nie zmieniałem, bo to jest ten kod już do druku gotowy. No ale jak widzicie, no tutaj <laughs> X, tak? A zobaczcie, jak tu wyszedł ten X. No żyleta. Coś pięknego. Nie wiem dokładnie, jaka to jest marka tego filamentu srebrnego, ale chciałem go też kupić, jak kiedyś pisałem sobie ze znajomym właśnie na Gadu Gadu i bardzo się zastanawiałem nad tym, nie wiem, skusiłem się na czarny P E T G Daredevil. No i jak na razie to nie jestem zbytnio zadowolony. Moje prywatne zdanie. Uszanujcie to. Dobra, słuchajcie, drugi już się skończył. Ja tylko tutaj go spryskam, żeby łatwiej odszedł. No i poczekam sobie z minutkę i zaraz go łatwo odczepię. Prawdopodobnie następuje też przy takim spryskaniu jakiś tam skurcz. I wtedy to łatwo odchodzi. Zobaczmy. Ha! Już odeszło. Także umyję tą kosteczkę i porównujemy ją z tymi, co wcześniej drukowałem. Słuchajcie, żeby przed tym porównaniem jeszcze wam coś pokazać, to z, o, w ten może sposób. Tu jest dół na dole, nie? Albo tak ją obrócę, tak będzie lepiej widać. Zobaczcie, jak jest dół gdzieś tak do, do tego miejsca. Jest jakby no taki skancerowany, nie? Nie jest to idealnie prosto. Dopiero później wyższe warstwy widać, że szły jakoś równiej. Zastanawiam się, czy to jest za gorący stół. siedemdziesiąt stopni miałem ustawione. Niektórzy nawet piszą, że ustawiałem osiemdziesiąt stopni stół, dwieście pięćdziesiąt dysza, także to są już bardzo wysokie temperatury. Będę musiał pomyśleć, czy może za niska temperatura stołu i dlatego tak wychodzi? Hmm, też tak może być. Trzeba będzie to posprawdzić. Dobra, zobaczmy sobie teraz jakość. Fatalnie. Ten X tutaj pokażę Wam z kostką. Zobaczcie tutaj. To, ten materiał, no po prostu rewelacja. W porównaniu do tego. <laughs> O kurde. Tutaj widać kolosalną różnicę w jakości wydruku. Te tworzywo No perfekcyjnie. Po prostu idealnie. To masakra jakaś. Także coś tu jest nie tak. Zobaczmy sobie teraz Y. <laughs> Zobaczcie, jaka to jest różnica w ogóle w jakości tych ścianek tutaj. Co tu się działo? Zobaczmy sobie teraz tą. Nie, dla mnie to jest nieakceptowalna jakość. A nie ma co nawet porównywać. Ta kostka wyszła tragicznie. Góra też, no takie mam dziwne wrażenie, że to tworzywo jest takie jakby plastelinowate. W ten sposób to nazwę. Nie wiem, mam zmniejszyć temperatury, zwiększyć? Zaraz sobie spróbuję jeszcze coś zrobić. Hmm. Dobra, słuchajcie, nieważne. Widzicie, jak to wygląda? Podpowiedzcie mi może w komentarzach, co mógłbym zrobić. Ja, ja oczywiście i tak sobie będę kombinował tutaj. Może uda mi się dojść do jakiegoś konsensusu z, z tym tworzywem. No i co? I tyle. Na razie dzisiaj zakończę, bo już nie mam siły z tym walczyć. Także sami widzicie, jak to wygląda. Masakra. To jest nie do zaakceptowania. Te tworzywo wyszło no przecudownie. Takie kostki świadczą tylko o tym, że jest dobre tworzywo, dobre ustawienia. Piszą, zachwycają się, że to jest te tworzywo rewelacja, tak? Ja mam pierwsze początki z tym tworzywem, no raczej negatywne. Dobra, nieważne. Kończę, pozdrawiam, trzymajcie się.